A Joniaszek tańczył, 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 aż Bóg zesłał szankry i plagę szarańczy. Przyszedł mroczny żniwiarz, zrąbał na kawałki. Już mu grają walczyk martwi muzykanci. Buu! Witam w Halloween, you mother punkers! Ze strasznych, przerażających opowieści halloweenowych znam jedną, naprawdę koszmarną. Odejście nikogo, żadnego z nas. Raczej w dłuższej perspektywie nikogo nie będzie obchodzić. Patrzyłem na agonię ludzi i zwierząt i wiecie co? Tam nie ma nic wzniosłego. Tam jest po prostu albo paniczny, pierwotny strach, albo otępienie i mgła, powolne zapadanie się w nicość. Tak to właśnie wygląda, jeżeli chodzi o duchy, upiory, monstra. Mój dziadek sprzedał mi jeden prosty patent. Nie bój się zmarłych, bój się żywych.